Cześć, witam Was kolejny raz. Już kończyliśmy tutaj wyprawę, już dojeżdżaliśmy, bo Wam nawet nie mówiłem, ale jadę na działkę. Już dojeżdżaliśmy bardzo niedaleko i jeszcze znaleźliśmy naprawdę trzy piękne grzybki. Tak w ogóle troszkę kurek udało się nazbierać. Prawdziwków jeszcze parę znalazłem, ale te trzy okazy muszę Wam pokazać. Zobaczcie. Tutaj jest moja siostra. Tutaj postawiliśmy rowery. A tutaj mamy, patrzcie, jakiego prawdziwka. Zobaczcie, jaki piękny borowiczek. To już nie jest usiatek na sto procent. To jest normalny borowiczek szlachetny. Wykręcamy, przykrywamy, pokaż go tutaj. Tak się prezentuje. Zobaczymy. Oj, to coś marnie ten prawdziwek wygląda, ale zobaczymy. Ale to nie o to chodzi. Prawdziwek to jest mało ważny przy tym. Zobaczcie te dwa okazy, co ja tutaj mam. Zobaczcie, tutaj widać brzozę, więc już domyślacie się może, o czym mówię. Piękne dwa koźlarze. Tu jest jeden cudaczek i tu drugi kuleczka. Wykręć go Kamilka. Zobaczcie. Był koźlarz sosnowy, teraz mamy koźlarza pomarańczowo-żółtego. Babkę też już dzisiaj znalazłem, więc jest super. Dwa grzybki, ale to jest prawdziwy kozaczek. To jest cudo, cudo natury od brzozą. O! To jest na razie, na razie to jest najpiękniejszy grzyb chyba tego sezonu. Ten. Tak mi się wydaje, że ten to jest najpiękniejszy grzyb w tym sezonie, jaki aktualnie znalazłem. Nawet przebija tego koźlarza czerwonego, co jeszcze przed kolonią znalazłem. Myślę, że jest ładniejszy. Dla mnie to nawet... Wiem, że większość powie, że ten grzyb jest ładniejszy, ale ja uważam, że to jest coś, coś wspaniałego. Tu mała kuleczka. Są grzyby, jest wysyp, widać to po prostu. Jeszcze dzisiaj idę później koło działki do lasu, zobaczymy, co będzie. Tu na razie piękny borowik, koźlarze pomarańczowo-żółte. Cuda, zobaczcie, tutaj jest, jest brzuska, jest brzuska. Wszystko się zgadza, mamy koźlarza. Zobaczcie, jaki cudny. Charakterystycznie takie tutaj strzępki. O, zobaczcie, kropeczki. Jak kora brzozy. Kapelusz pomarańczowy. Taki ładna, jak pomarańcza taka. Nie taki wyblakły. Taki ładny, mocny pomarańczowy. Taki najbardziej właśnie lubię. A więc mamy te koźlarze w tym sezonie. Koźlarze dużo ich jest. Ogólnie koźlarze rzadko występowały, a teraz to no cuda. Nic więcej nie mogę o nich po prostu powiedzieć. Tak się cieszę. Kurek też się udało nazbierać, ceglastopory też widzę, że rosną. Jest, jest po prostu super. Wracam. Myślałem, że będzie po wysypie, a tu widać, że wysyp jest w pełni i trwa, i trwa, i na razie będzie trwał, bo takie młode okazy tylko to pokazują.
Tak się to prezentuje. Na razie jedziemy, już nam niewiele zostało, więc żegnam się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!